Były na naszym...
Czyli co się w końcu stało z tym psem?
Znaczy no po prostu, po prostu nie chciałam, żeby... Też nie, jest, nie chciałam po prostu, żeby jakby się poruszała po samochodzie i ją przywiązałam i Daisy, chcąc jakby wybiec za mną, to wyskoczyła po prostu przez okno.
I się powiesiła.
I się powiesiła.
Nie, ja mam łzy w oczach, nie, nie mogę.
Aha.
Ona ogólnie była takim psem, który jakby musiałam ją na przykład zawsze zamykać, jak byliśmy w Paciszewie, to zawsze musiałam ją zamykać po prostu w pokoju, ponieważ ona zawsze po prostu za mną wylatywała i nigdy ogólnie nie mogła być sama, bo jak z kimś ją ogólnie zostawiałam, to uciekała, bo zawsze właśnie do mnie drgnęła.
Czyli to był taki pies też y, jakby w cudzysłowie celebryta, tak? Że tak dużo ludzi pyta o tego psa. Że wiedzieli, że masz takiego.
Nie, nie, ona nie miała ani Instagrama czy coś, po prostu była na filmach, po prostu przewijała się po prostu, bo sobie biegała jak to piesek, tak?
I nigdzie tego nie wyjaśniłaś wcześniej, dlatego dopiero.
Wyjaśniłam, zrobiłam live'a i wyjaśniłam.